Dobra, wycofuję. Tutaj ten Polak stoi. Także muszę tutaj ostrożnie jechać, żeby nie zahaczyć jego ciężarówki. No, tak w miarę blisko się ustawił. O, i teraz będzie gitara. Sobie wjadę. Muszę, widzicie, wycofać tam pod tą. Na razie. O, widzicie. On jedzie do Pabianic z tym towarem. A to moje będzie szło do Warszawy. To są tam takie linie mają. I wzdłuż tych linii trzeba się ustawić. Tak trochę niefortunnie stanął mi tutaj, no ale... O, teraz. Co on tam? Krzyka, czy, krzyczy jakiś go, go, gamoń. O, widzicie? Tutaj produkują te, te sosy do pizzy. O, teraz ja się muszę tu wyprostować. Dać do przodu. Także taki sos do pizzy. Eee, podobno bardzo dobry. O, taki sos. No i zapakują, tego się nie spina. Także ja już tutaj ogarniam tą stronę, bo na dwa wózki mnie ładują, także to jest moment i będzie załadowane. Dobra, załadowany. Tu hałas straszny. Ale powiem wam, że ładnie właśnie takim przecierem pomidorowym pachnie tutaj. Bardzo ładnie. Także ja wyjeżdżam, stanę sobie gdzieś tam na boku. Eee, stanę na boku i pójdę po papiery. O, właśnie tutaj się ustawię do wyjazdu, idę po papiery. No dobra, mam zgodę na jazdę. Także jedziemy do kraju. Po drodze zatrzymamy się za sześćset kilometrów
Po stu metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem, Calle de la Calzada Romana.
na takiej króciutkiej pauzie. Skoczymy sobie do... gdzie? Do Mercadony. Widzicie, to takie wszystko białe, żeby odbijało tylko promienie słoneczne.
No i w prawicę jedziemy.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź drugim zjazdem.
Przypominam, że jak, yy, że jak nie ma jakichś filmów, a powinny się pokazać na przykład, nie wiem, yy, dzisiaj jest, a jutro nie ma, no to znakiem tego, że nie ma mnie w kraju, filmy nie są gotowe, jestem na urlopie, jestem chory, ewentualnie, yy, tak jak powiedziałem, jestem w trasie i no nie nakładają się wtedy czasami, tak? I jak z trasy wracam, to one się tam pokażą za tydzień, za półtora tygodnia, bo nieraz tak się zdarza. Także na spokojnie, zawsze coś będzie. Muszę jechać ostrożnie z tym towarem, bo widzieliście, że te puszki nie są pospinane, no bo jak puszki pospinać, przecież to by się pogięło zaraz. To są takie pięciolitrowe e, puchy z sosem do pizzy. A pachniało tam bardzo ładnie, właśnie takim sosem. Ach, już mi się jeść zachciało. Tak to działa, widzicie. Brzuch teoretycznie nie jest głodny, ale w głowie jakieś wyobrażenie o, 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 o jedzonku smacznym i już przywołuje i nagle się okazuje, że nie tyle brzuch, co głowa jest głodna. Jakby mi teraz tutaj taką pizzę położyli cieplutką, pachnącą, z takim obwarzankiem lekko przypieczonym, to jeja, jeja. Ale bym wciągnął.
Po stu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, Calle de la Calzada Romana.
No a tutaj widzicie, to jest ten kosz tutaj niesiony przez parkę z pomidorami, niosą ten kosz na rondzie.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Także tu wszystko pomidorem widocznie stoi. Nie ma trawy, tylko tu jest taka, o, widzicie, wykładzina zielona. No bo kto by to tutaj podlewał, nie? Dobra. Śmigamy dalej, moi drodzy. A tutaj znów przez Guadianę przejeżdżamy, czyli tą rzekę, która płynie przez Meridę. O, widzicie, ona ma tutaj pełno takich wysepek. To jest urocze. No, zbliżamy się do Meridy. Tutaj jeszcze macie tego byczka Fernando, który sobie sterczy. No, ale jak ma tutaj nie stać, jak... O, a tam opuncje. Jak ma tutaj nie stać, jak yy, widzieliście, Plaza de Toros była w Meridzie.
Jak byłem wczoraj na basenie, to ten jeden z ratowników z takimi dzieciakami bawili się. E, wzięli te ręczniki, tak jakby tą płachtę czerwoną. Jeden dzieciak był bykiem, <laughs> tym toreadorem czy matadorem był e, ten, jak on ma, ratownik. <laughs> Ja się uśmiałem. Tam kurczę, nie nagrywałem tego, bo to było zbyt e, bezczelne by było, ale bo byli tuż koło mnie. No ale się uchichałem, jak on tym ręcznikiem go tam zwodził, a ten tak niby rogi miał i atakował ten ręcznik. No, także widzicie, tak to wygląda tutaj w Hiszpanii. Wyluzowani, yy, zadowoleni, a my dojeżdżamy do, o, tu widzicie, Extreme Fire Hazard i że mogą być pożary, że jest bardzo, bardzo gorąco i zagrożenie pożarowe. No bo jest, no bo widzieliście, jak szedłem, to przecież jak to wszystko jest yy, takie, no suche, wysuszone, no. Tam, gdzie jest podlewane, no to jest okej. A tam, gdzie nie jest podlewane, to no to nic nie jest, no jest po prostu słoma. I znowuż mamy Guadianę, rzekę. Bardzo szeroka i, i mówię, i te wysepki mi się bardzo podobają. A tutaj latają jakieś drapole, zobaczcie. Chyba jakiś orzeł, łeb biały, cały czarny. I to taki niemały był. A tutaj właśnie można spotkać tego typu ptaszki. No i dojeżdżamy do prowincji Cáceres. Cały czas fajnie, słomkowo zielono. Po prawej stronie korek, po lewej stronie korek. Aż się chce jechać. Tutaj chyba jest jakaś zapora w ogóle. Bo zobaczcie. Rzeka Almonte. Kapitalnie to wygląda. I tu musi być jakaś zapora na tej, tej rzece. Tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. No nic, będziemy jechać dalej, a nuż widelec się zobaczy. No ja się taśtam do Salamanki sto osiemdziesiąt pięć, do Plasencji pięćdziesiąt siedem. Yy, a tutaj po prostu bezkres. No, nie ma końca tym przes- przestrzeniom. No nie ma końca. Tam gdzieś jakieś góry na horyzoncie dopiero. A tak to tego w Niemczech nie zobaczycie.
O, tutaj chyba będzie ta tama. Czekajcie, czekajcie. O, ależ most kapitalny. No i oczywiście ciężarówka musimy wjechać w kadr. Dobra, przerzucimy się na tą chwilę tutaj. Wyjechała. Zobaczcie, to jest most, ale on jest kolejowy. Tam da-, daleko, daleko, daleko. Przepiękne, przerzucony. Wiem, że w Chorwacji też y, gdzieś kiedyś przez taki most przejeżdżałem, już nie pamiętam, e, ale gdzie to było. Ale tamten był mostem y, drogowym takim dla samochodów. Tutaj jest trakcja kolejowa i ta trakcja, ta linia kolejowa leci tymi dwoma wiaduktami, które są tam w oddali. Też ciekawie są położone. No i co? My sobie jedziemy. Trochę przymglony jest ten krajobraz. Widzicie tam daleko takie łukowe wiadukty? No i pewnie będziemy jechać, to pod nami to będzie przejeżdżało. Taki właśnie, gdyby jechał pociąg, to pod nami będzie jechał. Także jeszcze trochę to wam pokażę. No i co? Ja mam tak, siedem dwadzieścia jazdy do... O, kapcia złapał. siedem dwadzieścia jazdy do yy, Alsasua. siedem dwadzieścia, yy, pięćset siedemdziesiąt pięć kilometrów. Do miasta, gdzie chcę wejść do Mercadony, mam czterysta dziewięćdziesiąt. czterysta dziewięćdziesiąt, no to ze sto dwadzieścia. Tak, jeszcze ze sto dwadzieścia kilometrów i będę robił pauzę. Robię pauzę jedną i później drugą. Właśnie tam na Mercadonie. O, widzicie, jakie to jest gigantyczne tak naprawdę? Z daleka nie było tak widać, ale teraz możecie zobaczyć, jakie wielkie, długie są te wiadukty. I to jest pierwszy, a drugi jest tam jeszcze za tym wzniesieniem. Tutaj też fruwa jakiś drapieżny ptak, dwa nawet, ale zaraz, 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 może, może przylukamy. No, ogromne jest, ale nie znam się, nie widzę, on nie chce się wychylić poza yy, tutaj, tak żebym go wyhaczyć, ale to coś, coś, coś takiego, wiecie, na pewno nie jakaś pustułka. O, tutaj dojechaliśmy teraz do gór już i widać te góry. Także mimo tego, że kamera oddala, to możecie zobaczyć, jak one są wielgachne. No i zobaczcie, jaka góra. Ja pierdzielę, pięćdziesiąt na godzinę, awaryjki chodzą, a za chwileczkę po prawej stronie będzie też jakiś zbiornik wodny i też nie wiem, czy tutaj nie będzie jakiejś tamy. Także zaraz zobaczymy. No zobaczcie, tutaj jest ten potężny zbiornik, ale to ogromny.
Trochę te krzaczory tu, o teraz będzie ładnie trochę przecinka, to go zobaczymy. I dalej będzie, jak będę jechał, prawdopodobnie będzie tama na tym zbiorniku. Tak, tam już widać, będzie tama. No, jesteśmy tutaj już na samym skraju. Możecie zobaczyć, jak, jak to wszystko się prezentuje z wysoka. A tam później tymi zygzakami jedziemy właśnie na jakiś most. Chyba że to jest tama, nie, nie wiem. W każdym razie ten zbiornik prezentuje się fantastycznie. Teraz jedziemy, jedziemy, jedziemy ledwo, ledwo. Zresztą widzicie, jak się to wszystko wolno przesuwa. pięćdziesiąt na godzinę. Ale widoki są kapitalne. Tego, powiem wam, nie da się opisać, to jest raz, a dwa, to właśnie z tego powodu też mi się podoba jazda po Portugalii, że tutaj e, można się tak napatrzeć. Nie jest to, że jest tylko asfalt, autostrada i, i to wszystko, tylko że możemy się nagapić tak naprawdę na krajobraz, na te góry, na serpentyny. O, ten mnie wyprzedza. Chyba mu się uda, albo i nie, bo ja tutaj trochę przyspiesza mi teraz ten, ten samochód, albo on zwalnia po prostu, nie wiem. To jest pięć procent nachylenie. Przez trzy kilometry jeszcze, moi drodzy. Także on zwalnia, bo albo ja troszeczkę przyspieszyłem, nie wiem. W każdym razie pod górkę mu tutaj się nie zatrzymam, żeby on mnie wyprzedził, bo to by było samobójstwo. No to możecie też zobaczyć chwilowe spalanie, tylko to chwilowe spalanie to sto trzydzieści i tak dalej, to jest taka chwila, że właśnie trzy cztery kilometry ono jest takie, bo po prostu jest taka góra i to cały czas tak pali. Wydaje się, że końca nie widać tej górki, a spalanie gigantyczne. No ale widzicie, tutaj góry jakieś za dwadzieścia dziewięć kilometrów, narty i te sprawy. Castilla y León, prowincja Salamanca. Po mojej lewej stronie jest taka skała, góra, ale zobaczcie, jak ona jest złożona z takich wielkich, mniejszych kamyków, ale na samym środku, na czubku prawie jest taki jeden wielki głaz. Po prostu to wszystko jest z piachu i wody yy, wydmuchane. Woda i piach, yy, powietrze, zostało to wszystko wydmuchane, taka erozja. No i powstała taka kupka skał, ale jedna jest taka, a teraz zobaczymy jeszcze Fajnie to wszystko wygląda, bo wszystkie są takie góry. Tak samo ta, czy tamta. Mniejsze, większe kamienie, ale, ale są. A ja co? Ja cały czas pod górkę. A przed chwilą była informacja tysiąc sto osiemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Na taką wysokość teraz się wspiąłem. No, po prawej stronie mamy Salamankę i katedrę w Salamance. Polecam film z Salamanki. Chyba dwa lata temu, przed Wielką Nocą byłem tutaj. Bardzo, bardzo fajnie. Ładne, piękne, piękne miasto. Wcześniej tylko słyszałem o tym mieście, bo nazwa jest taka bardzo wpadająca w ucho. A później miałem okazję, możliwość i tą przyjemność zwiedzić to miasto przez dwa dni. Tutaj przebywałem i dreptałem sobie. Jak nie zapomnę, to tutaj wam podam playlistę odnośnie e, filmów z Salamanki. Ten kto widział, to może sobie przypomnieć, ten kto nie widział, to może sobie zobaczyć. Katedra w Salamance, tam daleko i ogólnie piękne, piękne miasto. No i zjeżdżam tutaj na ten parking. Zrobię sobie godzinkę pauzy, bo akurat cztery dwadzieścia sześć, cztery godziny mam wyjechane. No to jest tak akurat. Tutaj na tą cepsę zjadę i gitara. I później następny postój to już będzie przed Vitoria Gasteiz. Tam stanę już do Mercadony, bo tam jeszcze znowu dostałem info, że mam coś tam kupić.
Po trzystu metrach objedź rondo i zjedź czwartym zjazdem S A sześćset, następnie skręć w lewo.
Dobra. Wjeżdżamy. To taka mała ta stacja, ale trudno. Gdzieś się tutaj zmieszczę. O, właśnie. Że tu się ustawię.
Na końcu drogi skręć w lewo, Antigua Carretera seiscientos, następnie skręć w drugą przecznicę.
O, właśnie. Dobra, ruszamy. Ja pitole, jak gorąco. Tak, tak. Nie przewidzieliście się, trzydzieści siedem stopni.
Oj.
Skręć w lewo, Antigua Carretera seiscientos, następnie skręć w drugą przecznicę w lewo.
Dobra, i takim oto sposobem wyjechaliśmy z tej stacji. Podwinę trochę. Podwinę trochę. I teraz co? I teraz jedziemy przed Vitoria Gasteiz, tam do Mercadony, tam zrobię drugą pauzę i później jeszcze dziewięćdziesiąt kilometrów do Alsasua.
Po sześćdziesięciu metrach skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
No, także na dwudziestą pierwszą trzydzieści gdzieś będziemy na Alsasua.
Skręć w lewo, Antigua Carretera seiscientos, następnie skręć w prawo.
Dobra. O, to już inaczej się wyjeżdża niż wtedy z sześcioma tonami.
Skręć w prawo, A sześćdziesiąt dwa, E osiemdziesiąt, kierunek Tordesillas, następnie pojedź autostradą.
Dzień do nocy. Dobra. Za sto kilometrów Valladolid. Mamy dzida przed siebie. Teraz to słońce i taka, taki blady krajobraz strasznie męczy wzrok. Pewnie mógłbym założyć okulary przeciwsłoneczne, bo mam takie, mimo tego, że noszę korekcyjne, to są takie nakładki magnetyczne, ale, ale mam je schowane w torbie. Musiałbym się <laughs> zatrzymać i wyciągać, a mi się nie chce.